Zobaczyli, co zrobił ten młody osobnik, kiedy słyszał to piękne szczekanie. <laughs> Nasz przyjaciel Andy, moi drodzy. Konia z rzędem temu, kto ze swoim domowym zwierzakiem nie rozmawia. Niektórzy rozmawiają z chomikami, nawet z rybkami. Nie znasz takich, co siedzą przy akwarium, robią?
Ale to, a ty tak nie robisz?
O, nie mam rybek, już.
No wiem, ale jak jesteś u kogoś w gościach i ktoś...
Oczywiście, że tak robię.
No.
<laughs> Oczywiście, że tak robię. Więc my teraz, moi drodzy, porozmawiamy o tym, jak to te zwierzęta mogą rzeczywiście mówić ludzkim głosem.
Czy to jest w ogóle możliwe? Udowadniała nam na polskiej arenie Natalia Zielińska, opiekunka Salta. Cieszymy się, że wreszcie możemy porozmawiać twarzą w twarz.
Ja również. Witajcie.
Rozmawia przez takie stemple głosowe z Saltem. I jest z nami dzisiaj Monika Adamczyk, opiekunka wspomnianego już przez Krzysia Andy'ego, która też używa tej maty z przyciskami, zainspirowana przez Natalię.
Cześć dziewczyny.
Cześć, cześć, witam. Cześć, witajcie.
No dobra, Monika, co potrafi ci powiedzieć już e, Andy?
Potrafi kilka słów. Tak naprawdę to jest jeszcze nasz początek, początkowa droga.
On już chce pokazać, więc jakby, zobacz, ty chcesz opowiedzieć, a on już
Już chcesz pokazać?
Nie rozciąga się.
chce pokazać, co potrafi.
Chodź, chodź.
No dawajcie.
E, <laughs> tak? Chcesz, Andy, od razu po- powiedzieć?
No pewnie.
No pewnie, jak tutaj się wyrywa.
Właśnie pokaż, na czym to polega.
On powie pewnie, że chce iść na spacer.
Ty mu, zadaj, ty mu zadajesz pytanie, a on ma przyciski i każdy z tych przycisków odpowiada za zwrot lub słowo, tak?
Tak. Dokładnie tak, dokładnie tak.
No to zapytaj go o coś.
Andy, pogadamy na macie? Powiesz mi, co byś chciał? Kocham cię, tak, ja ciebie
Ojejku.
Naprawdę, ojeju.
kocham. Też ciebie kocham.
Rozczulający pies, umówmy się. No tu jest ta, ta emocjonalna część, tak?
Też ciebie kocham.
Bo guziki mogą odpowiadać za emocje psiaka, ale również podstawowe czynności, które jakby mamy w naszej codzienności z psem.
Przepraszam, a ile czasu ci zajęło, żeby ci powiedział, że cię kocha?
E, nie tak szybko, <laughs> dlatego że jak zaczęliśmy z, tą, z tym guzikiem kocham cię, to było dla mnie bardzo emocjonujące, bo to było takie słowo, o którym ja najbardziej marzyłam. Myślę, że chyba każdy właściciel,
No.
Każdy właściciel, tak.
e, opiekun czworonoga marzy o, o tym, żeby usłyszeć od psa kocham cię, umówmy się. Także trochę to zajęło przez wzgląd na to, że ja miałam za dużo emocji w sobie, e, kiedy on to naciskał. E, byłam taka podekscytowana i to też
To dobrze.
I, przy, i on się straszył tym.
wpływało na ekscytację. E, może nie straszył, ale też za mocno się ekscytował przy tym.
No dobrze, a to y, ile czasu mniej więcej?
Aha, ile mniej więcej? No myślę, że ze dwa tygodnie takie.
O, to szybko.
Dobra.
A pierwsze słowo?
A to jakie, jak właśnie, jakie przyciski są na tej mapie, yy, na tej macie, przepraszam, które Andy już zna jako słowa?
Jest ogródek, jest trening, jest kocham cię, jest okej, jest nie. Mamy jeszcze matę, na której mamy szarpak i piłę. To są ulubione słówka <laughs> tak, Endunia, także jesteśmy na razie na takim etapie siedmiu przycisków.
Typowa zabawa.
No dobra, to ja się zabawię teraz sceptyka, bo sobie myślę tak, a on przypadkowe naciska. Zadaj mu jakieś pytanie i zobaczymy, czy rzeczywiście odpowie i powiedz, jakie, jak, jaka powinna paść odpowiedź na twoje pytanie.
Okej. Enduniu, zobacz.
<clears throat> Muszę wyciągnąć od razu.
A mikrofon teraz został
A
Ach, przepraszam.
przyłożony, czy to jest okej?
dobra, to tak,
Tu.
tak po psiemu musimy tutaj mieć.
No.
Dobrze.
Tak.
<laughs>
No.
<clears throat> Tylko może jeszcze na bok tutaj odłożę.
A to nas po...
Dobrze.
nauczysz, jak uczyć przy okazji.
No, poczekaj.
No teraz zadasz pytanie, no.
Myślę, że Nati zrobi to najlepiej, ale ja zadam pytanie.
Okej.
Enduniu, chciałbyś piłę? Chcesz piłę? A powiedz mi na macie, co byś chciał. O nie,
Nie,
To jest, to
nie, nie
a nie, nie
jest
to.
zauważyłeś.
prowokacja.
A czekaj, bo nie zauważył może.
No.
Enduniu, zobacz, zobacz tutaj.
Chodź, Andy. Ach.
Zobacz, chodź, jeszcze raz. Twist, dawaj. I zobacz tu.
Tak, tak długo ćwiczyli, kocham cię, że teraz to jest na piedestale.
O, tak.
Spokojnie. Powiedz, co byś chciał. Zobacz. Zobacz
Kochani, to jest
Nie.
tu.
też, to jest też tak, że ogólnie
Emocje, emocje.
No właśnie.
w tej alternatywnej metody komunikacji uczymy się jakby w swojej przestrzeni i nie zmieniamy miejsc położenia maty, więc to, czego oczekujemy tutaj od Andy'ego, to jest już w ogóle naprawdę level high umiejętności.
A, no właśnie.
Um, więc pies tak naprawdę zapamiętuje miejsce położenia konkretnego słowa, następnie łączy to z czynnością albo z rzeczą, czyli zapamiętuje konkretne miejsce. Kiedy na przykład obrócimy matę już o dziewięćdziesiąt stopni, no to wiecie, ten układ nam się
Okej.
Mhm.
całkowicie zmienia, więc e, dlatego tutaj też ta mata nie leży wprost do niego. Tak. Jakby to jest takie bardzo, tylko żeby wam pokazać jakby zasadę,
Zawsze on jest po drugiej stronie też.
Czyli twoja mata zawsze jest nieruszana.
ale dokładnie tak. Jeżeli zmienimy matę, położenie maty, to musimy jakby trochę na nowo pokazać psu, gdzie konkretne słowo leży.
Okej.
Natalia, przepraszam, to jest twoja mata, prawda?
No to
E, salta, ale moja salta, tak.
tak.
Twoje, twojego salta. Bo tak, chcielibyśmy zobaczyć, jak to wygląda w przypadku salta, bo salto, proszę państwa, jest już no, chyba numerem jeden w Polsce, jeżeli chodzi o tę
Zobaczmy może.
No myślę, że możemy tak powiedzieć.
sztukę komunikacji. Zobaczmy, to jest facet, który buduje już całe, ca, ca, całe wielokrotnie złożone.
Całe zdanie.
Zobaczcie.
Stara się. Saltek. Co chcesz? Co chce Salto? Okej! Salto chce jedzonko, najlepiej na świecie! Całe zdanie, na, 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 na. Jesteś najlepszym psem. Co chce? Tak, brawo! Salto chce jedzonko. Ekstra, tak. Pięknie. Super, Salto.
No zuch.
Ale wiesz co, pokazujesz nam tutaj, że dajesz mu jedzenie, natomiast w swoim instruktażu zaznaczasz, żeby nie dawać jedzenia przy nauce.
Tak.
To jak to?
Wiesz co, jakby no my jesteśmy już na takim etapie, że ja mogę eksperymentować i robić troszkę więcej, ale rzeczywiście tak, kiedy zaczynamy tą zabawę z alternatywną metodą komunikacji, to najważniejsze jest to, żebyśmy naszym entuzjazmem i współpracą z psem budowali motywację do używania tego, a nie nagradzali psa jedzeniem, bo jeżeli za każde naciśnięcie nagrodzimy psa jedzonkiem, no to on będzie uważał, że to jest maszynka do wydawania pożywienia, a nie żeby porozumiewać się z nami.
Mhm. Mhm. Aha. To w takim razie pokażcie mi, ja chciałabym nauczyć mojego psa pracy z tą matą.
Tak. Mhm.
I to jest pierwszy dzień.
Tak.
Proszę, masz Andy'ego, pokaż, jak to zrobić krok po kroku.
Dobra. Słuchajcie, no zaczynamy od tego, że mamy po prostu pojedynczy guzik e, do tej alternatywnej metody komunikacji. Najlepiej, żeby on na początku był wyłączony, żeby pies nie wystraszył się tego dźwięku, który jakby e, guzik wyda.
Mhm.
I na początku musimy zacząć od tego, żeby nauczyć psa targetowania, czyli jakby przykładania łapy w ogóle do obiektu. E, Monika, jakbyś poprosiła, żeby on staczował nam e, ten guzik, zobaczymy, czy się uda.
Czyli dotknął.
No? Staczo- tak, dziękuję.
Andy, touch, chodź, touch.
<laughs> Jeszcze raz?
Jeszcze raz, touch, ładnie. <laughs> Dobrze.
O, dzień dobry, Andy.
Niespodzianka.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Zuchu. I to jest, rozumiem...
Tak, to jest taczowanie. Jakby jeżeli pies już nauczy się nam tego y, dotykania, y, przyciskania y, guzika, no to możemy zacząć już marzyć, co nam może powiedzieć.
Naukę.
A czy to jest, powiedz mi, dla każdego psa? Każdy pies jest w stanie się tego nauczyć?
Y, Wiecie co, myślę, że Andy jest super przykładem, bo to jest ośmioletni pies, który tak naprawdę od kilku miesięcy używa tej metody, tej, tej zabawy, tego treningu ze swoją opiekunką i ma naprawdę świetne już efekty.
Mhm.
My z Saltkiem już gadamy tutaj na macie ponad rok. Tutaj mamy coraz, coraz nie, <laughs> coraz więcej tych, tych guzików, więc naprawdę pies może w każdym momencie zacząć. Ważne, żeby znał słowa, które my wprowadzamy na matę.
Mhm, super. Będziesz, będzie, będziesz rozszerzać z Andym tę matę o kolejne słowa? Taki jest plan?
E, Taki jest plan, ale tak naprawdę to wszystko zależy, jaki plan będzie miał Andy, na ile będzie, e, na ile będzie ta nauka mu dobrze szła, na ile będzie
A.
Gdzie jest piłka?
zainteresowany dalszą, dalszą nauką. Także wszystko zależy od niego i też od, od tego czasu, ile mu to zajmie, żeby przyswajać nowe słowa.
Bo on tak naprawdę dopiero zaczyna tę przygodę swoją z matą.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Dobra, super, fajny zuch. Bardzo wam dziękujemy.
Podekscytowałam się ja.
E, chciałbym w ten sposób wywołać Bartka Jędrzejaka, ale nie wiem, czy mamy, czekaj, od...